Dzień dobry, dzisiaj nie short, a dłuższy filmik i porozmawiamy sobie o materacu Talalay Natural H trzy z Koła. Jest to materac sprężynowo-lateksowo, wysokoelastyczny o twardości H trzy. I teraz tak, jak sobie tak siadamy na materac, to czujemy, że się zapadamy. No i dlatego tak nie można testować żadnego materaca na, na miejscu w sklepie, bo to jest bardzo błędne odczucie. Musimy się położyć, bo wtedy ciężar ciała rozkłada się po całości i czujemy, że materac nas wypycha. Czujemy, że jest elastyczny i fajnie wypełnia wszystkie szczeliny. Czuję tutaj, że mój odcinek taki kręgosłupa, mogę sobie z oporem wsunąć rękę i czuję, że on dolega, dolega do kręgosłupa. Więc to powoduje to, że mamy bardzo fajne podparcie na, na najważniejszych częściach naszego ciała. Omówmy teraz pokrótce budowę materaca Talalay Natural H trzy firmy Koło. Najważniejszy aspekt tego, no na czym leżymy, co odpowiada za nasz główny komfort, to jest no, niecałe trzy, niecałe cztery centymetry pianki, pianki Talalay Natural, naturalny lateks. Jest perforowana, bardzo fajnie oddycha, hipoalergiczna, dobra, dobra dla alergików, nie, nie rozwijają się w niej roztocza, fajnie oddycha podczas lata, nie pocimy się, a w zimę zapełnia nam ciepło. Pod warstwą główną, na której leżymy, mamy sprężyny kieszeniowe tysiąc S i po bokach jest to wszystko wsparte pianką wysokoelastyczną, żeby jak sobie będziemy na boku, na sprężynach, żebyśmy sobie nie spadli, tylko żeby to było fajne, stabilne. Prezentuje się to tak, bo tutaj e, mamy to, to na czym siedzę, no to jest w pokrowcu kaszmir, prezentuje się bardzo fajnie. Na to nakładamy prześcieradło, no ale ważne jest to, jak to wygląda w środku i dlaczego to tyle kosztuje, bo sto sześćdziesiąt w pokrowce, w pokrowcu kaszmir na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego to jest koszt okolice tam trzy tysiące osiemset z groszem. Więc średniopółkowy, fajny, wygodny materac, e, zapewniający bardzo fajny stosunek jakości co do ceny. A żeby odczuć komfort, no to zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnego w Brodnicy na Grunwaldzie i możemy sobie poleżeć albo pospać, jak ktoś ma ochotę, bo jesteśmy otwarci od dziewiątej do osiemnastej. To jak od dziewiątej nas odwiedzicie, to można sześć godzin się nawet kimnąć. Zapraszamy.